Witamy wszystkich Państwa na pokazie ze sztuk improwizacji.
Dzień dobry.
Przedstawimy Państwu trzy gry. Pierwszą z nich będzie Dyrygent. Moja urocza asystentka Patrycja przedstawi zasady pierwszej gry.
Więc tak, naszą pierwszą grą improwizacyjną będzie Dyrygent. Jest to, będzie to historia opowiedzona przez nas, ale żeby zacząć, potrzebujemy od Państwa tematu. Więc czekamy na propozycje.
Mrówki na plaży.
Mrówki na plaży.
Mrówki na plaży. Coś jeszcze może?
Coś jeszcze. Poprosimy.
Śmiało. No dobrze, zostają więc mrówki na plaży. Prosimy naszą ekipę na wejście.
Mrówki na plaży.
Któregoś pięknego wiosennego dnia pewne mrówki, które były,
Bardzo tłuste postanowiły.
Pójść na plażę, by złowić ryby.
Które są bardzo tłuste.
I jak je złowiły, to je zjadły.
I następnie poszły pobiegać. Po bieżni.
Jednakże wszystkie bieżnie były zajęte, więc
E, spróbowały poszukać na plaży
swojego wymarzonego
Domu, bo tam stwierdziły, że będzie
im najlepiej. Dlatego tak zrobiły i, i spróbowały tam pójść, żeby odnaleźć
yy, zagubionego
nego pieska, Który wabił się
jamnik.
I miał cztery łapy, które
Były bardzo tłuste i należały do jamnika.
który był trochę
Kurczę, dlaczego ja muszę być taki gruby?
To niesprawiedliwe! Inne pieski są
bardzo fajne, a ja nie mogę jeść.
Ponieważ jestem na diecie, żeby trochę
Schudnąć.
Nie mogę już na siebie patrzeć.
Dlatego
idę na plażę, aby skoczyć z wydm i się zabić.
yy, i wtedy będę mógł pomyśleć sobie, że
Już wszystko za mną i to już jest koniec. Naszą następną grą jest Tłumacz.
Tak.
Może przedstawisz zasady?
Nie, zostawię to tobie.
No dobra. E, zasady są proste. Usłyszą Państwo historię w pewnym niesłyszanym dotąd języku. Jednak proszę się nie martwić, wszystko będzie tłumaczone na żywo. Zapraszamy ekipę.
Piratezynę. Terepatyte.
Idę sobie ulicą, a tam patrzę, wielki robal! Ekeresewata kapareta!
Wezwę, wezwę od, odrobaczania. Yy, pozbędę się go, na pewno. Merekete, P, P, Neke.
Chwila, który to był numer? Yy, halo? Halo? Seketakate Eseta Badaj? Ita?
Pomóżcie, drogę mi trasuje robak! Marafara na nas! Moren Kinis!
I kurde, o rany! Rozwalił się. Akila badaga di zuba rodudo! Ich jest coraz więcej! To apokalipsa robali! Coś! Te... O! Funda!
O Boże, skąd one wychodzą? Dobra, rozciacham was. Pu, pu, pu. Manene, onene, nie, no, n.
I teraz już wam, was mam. Ale nie! Nie zbliżaj się do mnie! Jesteś taki obleśny! Ekerepece, pece, terapa!
Wezmę miotacz ognia. Spalę was wszystkie! Yeah! Merykę, ke, ne, ne, ne. Ale, ale pal się no, pal się! Sakate, sabade, i aaa!
Szybko, szybko! Aaaa! Moja twarz! Spaliłem sobie twarz! Maramen! Amaran! Aaaa! Paradis!
O nie! I teraz sam wygląda jak robak! Akila bidagari do wody bida. Pójdę się umyć albo się obudzę. Znikną te robale.
I tak oto skończył się ten krótki, ale jakże ekscytujący sen.
Więc tak. Kolejna i ostatnia gra jest to...
Free!
Tak.
Poprosimy jedną osobę z publiczności, aby weszła na scenę, wybrała dwie osoby i ustawiła je w dowolnej pozycji na środku sceny. To naprawdę nie jest nic trudnego, nie trzeba się bać.
Nic trudnego. Nie pogryzie mnie.
Ktoś chętny? No tak. O, tutaj się pan wyrywa, proszę bardzo.
Bardzo dobrze.
Podczas kiedy tutaj będzie mistrz ustawiał dwie osoby, ja przedstawię zasady. Każdy z aktorów stojących po bokach ma prawo w trakcie odgrywanej scenki krzyknąć stop, wejść na scenę, wcielić się w jedną postaci i odegrać zupełnie inną scenkę. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy.
Trzy,
Dwa, jeden, impro! Boli cię bardzo ta noga?
Ja, ja nie mogę iść, ale... Nie, wiesz co? Zrobimy tak. Może ja po prostu sama dojdę. A no dobrze.
A co? Na pewno. Chcę z tobą zatańczyć. Pójść z tobą w tango.
Tak? W którą stronę?
Nieważne, ważne, że z tobą.
Wiesz? Ja nie złapałam.
Jak nie?
Normalnie.
Stop! Czemu mnie zdradziłaś? Mówiłam ci, że będę ci gotowała codziennie rano obiad. No nieważne, że rano. I no jak mogłaś tak ze mną robić?
Co to jest?
To jak? Idziemy na tą robotę? Bank sam się nie obrobi.
A, no wiesz, ja mam nawet fajny plan.
No, słucham. Jestem słuchem.
Musi, musimy zrobić tak.
Co?
Baczność, żołnierze! Do szeregu! Już! Już!
No już. No dobrze.
Nie ta linia. No.
Stop. No mówiłam ci, że jestem wyższa. No tak, to na, tak to o, stop! Zobacz, to nie tak się staje, tylko tu, tu, na paluszkach. O, widzisz? O, o, no, no to zrób, no to zrób.
Ja tak umiem, ale mi się buty zepsują. Buty mi się zepsują.
No to masz problem.
A, Boże, złożysz mi swoje.
Masz bardzo duży problem. No weź, idź, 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 będą moje buty, dobra. Dobra, to zrób drugą figurę.
Stop! Wie pani, dlaczego ten mój pokój w hotelu jest bez klamek?
Wow, widziałeś, że słonie są takie wielkie?
Yy, no, tak właściwie to nie.
Ale...
Stop! No już, dziewczyny! Ubieramy się!
No już, już, już się ubrać!
Ale już, już! No już, no!
No powiedz mi coś, ja nie wiem, co ubrać.
Mi się nie chce. No dziewczyny, szybko, no! Zaraz wchodzicie na wybieg! No już!
Posłuchaj, ty masz tutaj plamy wielkie niesamowicie.
Stop! Mam skalpel. Zaraz to wyciągnę. To, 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 o Jezu, o Jezu, o Jezu! A, a!
A, pomocy! Nie!
Nie będę ci wyrowała tego zęba, przecież
Nie, ja nie chcę!
Stop! Ej, no mogę wiedzieć, co tutaj się robi? Proszę schować ten nóż, już!
Właśnie, ja się, ja się boję, ja się boję tej pani.
Schować ten nóż! Klei! Schować ten nóż!
Przykleił mi
Co to pan...
Mówię ci, że nie dam ci drobnych.
Stop! A to mogę z nimi? Proszę cię, taki fajny!
Dobrze.
Nie!
To może być jakiś niebuch.
Dasz piątkę, to wyczyszczę.
Stop! I to by było na tyle, jeżeli chodzi o naszego Fringe'a. Dziękujemy bardzo za przybycie i oglądanie naszego krótkiego występu.